Słuchajcie, no to rach, ciach, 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 ciach. Przedstawimy sketch pod tytułem Pornus też film. Naprawdę, bo, bo mi się wydaje, że to jest troszeczkę niedoceniony gatunek sztuki, że, że troszeczkę jest jakby traktowany po macoszemu przez odbiorców. No, a tak. To kobieta powiedziała, tak? Dobrze, dobrze. Mhm, mhm, dobrze, okej, okej, okej. Ja zweryfikuję swój pogląd na świat. Dobrze. Proszę Państwa, także no, tylko że my...
Dobra, Władek, wołaj tu producenta, znaczy tego scenarzystę chciałem powiedzieć, bo przecież producentem jestem ja.
I jak? Przeczytał pan scenariusz?
No, nie postarał się pan, proszę pana.
Przykro mi to słyszeć.
Proszę pana, dialogi drętwe. Akcja się rwie, intryga niedopracowana. Proszę mi powiedzieć, czemu Angela poszła do łóżka z Marco?
No bo powiedział jej chodź.
Przepraszam, umknęło mi. Rzeczywiście powiedział chodź. No ale dalej dialogi są fatalne.
Które?
No tutaj, niech pan tylko rzuci okiem. Tutaj tylko och, tak, tak, tak jest do wzięcia. No, reszta do poprawki. Mamusiu, ojejciu.
Co? Złe?
Dobra. Od Marka Angela idzie do fryzjera. Dlaczego u fryzjera jest zamknięte?
Bo jest niedziela.
A warzywniak jest otwarty.
No ojej, jest trochę niekonsekwentne, fakt. Ale przyzna pan, że scena w warzywniaku pyszna.
A, mówi pan o tej scenie, w której on zjada z niej liście kapusty. No, niezła jest. Ale czemu ona tam się rozbiera, przykrywa kapustą w obcym sklepie?
Jezu, no bo jej się zachciało spać. Przecież ona nie śpi od tygodnia.
Proszę pana, jak długo pan pisał ten scenariusz?
Dwa dni.
I...
Trzy. Ale przez cały rok zbierałem materiały.
Proszę pana, pan nie umie pisać scenariuszy, nie będziemy się błaźnić przed widzami, zwalniam pana.
No ja pierdzielę, no przecież w pornusach chodzi tylko o jedno. No i u mnie to jest.
Co?
Dyganko.
Rzeczywiście, przepraszam, umknęło mi.